Chciałam powitać Was serdecznie. Nim rozpoczniemy dzisiejsze pierwsze warsztaty w ramach projektu integracyjnego polsko-szwajcarskiego, chciałabym uroczyście otworzyć klub, w którym odbywać się będą zajęcia przez najbliższe dziesięć miesięcy. Proszę gospodarza tego domu, wiceprezesa stowarzyszenia, o przycięcie wstęgi. Zauważcie, że to są barwy stowarzyszenia. Zapraszamy na warsztaty. Chciałabym króciutko nakreślić, po co tu zebraliśmy się, przy okazji czego, co, co chcemy uzyskać przez te nasze spotkania. Stowarzyszenie jest realizatorem projektu Centrum Integracji Międzypokoleniowej Polsko-Szwajcarskiego. Celem naszego projektu jest międzypokoleniowa edukacja obywatelska. Między innymi dzisiaj ta edukacja odbędzie się. To będą właśnie warsztaty Perpetuum Mobile, do którego bardzo zachęcam. Warsztaty edukacji finansowej, które będą w przedszkolach miały miejsce.
Witam bardzo serdecznie w Fundacji Porozumienie Wzgórz Dalkowskich. Fundacja co prawda nie jest oficjalnym partnerem w tym projekcie, ale chętnie służymy pomocą, radą, przede wszystkim jeżeli chodzi o lokale, udostępnienie Państwu czy sprzętu, innych rzeczy, także serdecznie zapraszamy i życzę powodzenia w projekcie, mam nadzieję.